Słuchajcie, ja Was bardzo przepraszam za ten telefon podczas os- ostatniego nagrania. Dzisiaj telefon jest wyłączony, nikt i nic nam nie będzie przeszkadzał. Po angielsku powiedzielibyśmy We will not be disturbed. Anyway, i w taki sposób Anglik by przeszedł z powrotem do, mm, do treści rozmowy. Anyway, postanowiłam założyć mój kanał w odpowiedzi na prośbę osób, które pytały mnie o wymowę trzech form e, czasowników. I jeżeli obejrzeliście mm, chociaż jeden z poprzednich moich e, nagrań, to wiecie, że oprócz, um, oprócz wymowy czasowników podaję przykłady ich zastosowania, a potem pracujemy nad y, wymową poszczególnych słówek. E, I już po pierwszym tygodniu przyszło do mnie, że mm, jeżeli to jest wszystko super, podawanie wymowy i ćwiczenie, ale jeżeli nie wie się, jak pewne dźwięki powstają, a niektóre angielskie dźwięki są, różnią się trochę od polskich, niektóre są zupełnie nam nieznane, no to jeżeli nie wiemy, jak, jak, jest, jak je, te dźwięki z siebie wydobyć, no to, no to jak mamy mówić poprawnie? Postanowiłam, że podzielę moje nagrania na nagrania o czasownikach nieregularnych. To będą te wtorkowe nagrania oraz na nagrania o angielskich dźwiękach i to będą nagrania w czwartek. Jak widzicie, treść moich nagrań się jeszcze krystalizuje i po angielsku powiedzielibyśmy It's work in progress, że jeszcze nad tym pracuję, albo że yy, właśnie, że jeszcze nad tym pracuję, to byłoby it's still, it's still work in progress. Jeżeli dotychczas ktoś uważał, że absolutnie nie jest w stanie wydobyć z siebie dźwięków angielskich, to ja chcę Cię zapewnić, że to jest możliwe. I'm telling you, it can be done. A skąd to wiem? Z doświadczenia. Gdy pracowałam w koledżu w Londynie, to pracowałam z, uczyłam wiele osób o, z różnych, o różnych narodowościach. I powiem Wam, opowiem Wam historię jednej z moich uczennic, Charlene. Przyjechała do Londynu, żeby uczyć się angielskiego z Kamerunu i jej językiem ojczystym był francuski. Mówiła po angielsku z bardzo mocnym francuskim akcentem i dźwięk, który był dla niej wyzwaniem, to angielski dźwięk R, czyli to literka R. No, rozpacz w klasie, ponieważ nie, po, nie potrafiła wypowiedzieć tego dźwięku.
No ale nie poddawała się, chodziła na zajęcia, ćwiczyła, ćwiczyłyśmy razem. I słuchajcie, po pewnym czasie, pewnej lekcji wypowiedziała ten dźwięk w, w słowie. <laughs> Zaskoczenie na jej twarzy po prostu było bezcenne. A pisk, który później z siebie wydała, no coś jak z reklamy Lotto, gdy ktoś wygrywa miliony. No coś niesamowitego. Cała, cała grupa uczestniczyła w jej, w jej radości i takich momentów było mnóstwo, bo każdy ma, każdy ma jakieś swoje dźwięki, które są trudne, różne narodowości mają różne, różne trudności, ale wszystko da się wypracować. Dlatego zapraszam Cię, bo wierzę, że Ty też możesz się tego nauczyć. Zapraszam Cię na moje nieregularne wtorki, regularnie co wtorek, oraz dźwięczne czwartki, kiedy będziemy pracować nad pojedynczymi dźwiękami. See you then!